Witaj na sesji pranayamy, czyli ćwiczeń oddechowych. Ten program pomoże Ci poprawić Twój oddech, dotlenić ciało i uspokoić umysł. Pranayama to najlepsza droga, by aktywować przepływ życiowej energii. Możesz potraktować tę praktykę jako osobne zajęcia, jak również zakończyć nią dowolną sesję jogi. Regularnie praktykowana znacznie poprawi funkcjonowanie układu oddechowego, ale także przywróci równowagę i harmonię wewnętrzną. Złapmy więc głęboki oddech i zaczynamy.
Namaste. Witaj na praktyce pranayamy. Usiądź sobie wygodnie na macie. Złap głęboki oddech. Znajdź taką pozycję, w której Twoje plecy będą wyprostowane, kręgosłup wyciągnięty, ale w której jednocześnie nie napinasz mięśni, nie nadwyrężasz się. Także znajdź swój komfort. Zamykamy oczy i zaczniemy sobie od jogowego oddechu, czyli będziemy oddychać na 3 etapy. Najpierw nabieramy powietrza brzuchem, potem klatką piersiową, na koniec barkami. Przy wydechu zupełnie na odwrót, czyli wydech robimy rozluźniając barki, potem klatkę piersiową, na koniec brzuch. Zrobimy sobie 10 takich oddechów. Jeśli to pierwszy raz, kiedy praktykujesz z nami, jeszcze raz wyjaśnię. Robimy oddech, zaczynając od nabierania powietrza brzuchem, czyli wdech i wypychamy brzuch na zewnątrz. Nasz brzuch jest jak balon, który napełnia się powietrzem. Następnie robimy mikropauzę, by pobrać powietrze poprzez otwarcie klatki piersiowej. Kolejny etap to unosimy delikatnie barki, by uwolnić przestrzeń dla płuc i by mogły nabrać jeszcze więcej powietrza. Zatrzymujemy na sekundkę i przy wydechu zaczynamy od rozluźniania barków, następnie klatki piersiowej, a na koniec poprzez wciąganie brzucha wydychamy powietrze. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech, nie spiesząc się. Licz sobie w głowie do 10 takich oddechów. Staraj się wydłużać swój wydech. Robić coraz dłuższe wdechy i jeszcze dłuższe wydechy.
Jeśli czujesz, że załapałeś, załapałaś, o co chodzi w tym oddechu, to na ostatnie 3-4 oddechy po nabraniu powietrza zatrzymamy oddech i jeszcze bardziej otworzymy klatkę piersiową. Przetrzymamy na wdechu nasze ciało i spróbujemy połączyć barki z tyłu i poczuć otwarcie w mostku. Przetrzymujemy tyle, ile możemy i robimy spokojny wydech. Całkowicie do końca, wciągając brzuch, pozbywamy się resztek powietrza i zostajemy na bezwdechu. Postarajmy się przetrzymać ciało w bezwdechu. Wciągnięty brzuch powinien być zrelaksowany, luźny, nienapięty. I potem znowu nabieramy powietrza, bardzo pomału. Zatrzymujemy, otwieramy jeszcze bardziej klatkę piersiową, łączymy barki z tyłu, otwieramy mostek. Czujemy, jak to powietrze otwiera naszą klatkę piersiową, dotlenia ciało. Trzymamy tyle, ile możemy i robimy wydech. Pozbywamy się powietrza, wciągamy brzuch i zostajemy na bezwdechu. Jeżeli czujesz, że jeszcze nie do końca wiesz, o co chodzi w jogowym oddechu, pozostań przy pierwszym etapie i po prostu staraj się upłynnić te wszystkie stopnie, 3 stopnie, wydłużając cały czas zarówno wdech, jak i wydech. Jak już skończysz 10 takich oddechów, to powróć do takiego sposobu oddychania, który przychodzi Ci naturalnie. Pozostając z zamkniętymi oczami, czuj swoje ciało. Obserwuj wszystkie zmiany, reakcje w ciele. Obserwuj swój oddech.
I pomalutku przygotuj się do kolejnej techniki oddechowej. Nazywa się ona Kapalabhati. Jest to technika oczyszczająca i technika, w której skupiamy się głównie na wydechu, na intensywnym wydechu poprzez zaciśnięcie mięśni brzucha, czyli wciągnięcie brzucha do środka. Oddychamy tylko nosem. W ogóle nie zwracaj uwagi na wdech. Wdech przyjdzie samoistnie. Rób tylko intensywny wydech. Złap swoje tempo, nie musisz się spieszyć. Zrelaksuj tylko buzię. Napinasz tylko mięśnie brzucha. Wydech, wydech, wydech. I robisz ostatni wydech, zatrzymujesz brzuch w środku. Brzuch jest wciągnięty, zostajesz na bezwdechu. Trzymasz tyle, ile możesz. Jeżeli kręci Ci się w głowie, jest to zupełnie naturalny objaw, także spokojnie przeczekaj ten moment. Jeżeli już nie możesz wytrzymać dłużej na bezwdechu, po prostu nabierz powietrza. Pomalutku głęboki wdech. To była pierwsza runda, zrobimy sobie jeszcze dwie takie. Możesz również nabrać powietrza i zatrzymać je w środku, przetrzymać przez chwilę. Jeżeli zakręciło Ci się w głowie, powróć do oddechu, który przychodzi Ci naturalnie i uspokój ciało. Przygotuj się na kolejną rundę. Znowu poczuj ciało, poczuj oddech. Nigdy nie rób niczego na siłę, zawsze na miarę swoich możliwości. I zaczynamy kolejną, drugą rundę. Wydech, wydech. Zrelaksuj twarz. I ostatni wydech, wciągamy brzuch, zostajemy na bezwdechu. Uspokajamy ciało. Obserwujemy wszystkie reakcje i zmiany.
I znowu, jeżeli już czujesz, że wystarczy, po prostu złap głęboki oddech i uspokój ciało. Jeżeli czujesz się dobrze, nabierz głęboko powietrza i przetrzymaj znowu na wdechu tym razem. Czuj, jak powietrze, tlen rozprowadza się po całym Twoim ciele, dotleniając każdą jego komórkę, docierając do najdalszych zakamarków. Staraj się zawsze być świadomym, świadomą tego, co wydarza się w ciele. I zrelaksuj się już, przygotowując się na trzecią, ostatnią rundę tej techniki oddechowej. I pomału przechodzimy sobie do ostatniej rundy i znowu skupiamy się na wydechu. Oddychamy nosem. Możemy sobie pomóc dłońmi, naciskając na brzuch. Rób minimum 10 takich wydechów, jeżeli możesz, przeciągnij do 15. Na koniec. Wydech, brzuch wciągamy i zatrzymujemy ciało na bezwdechu. I znowu czujemy, co się wydarza w środku. Uspokajamy się, jeżeli mamy lekki zawrót głowy. Może pojawić się również uczucie odrętwienia zarówno w okolicy twarzy, jak i dłoni. To również jest naturalny objaw. I potem nabieramy powietrza i chociaż na ostatnią rundę postaraj się nabrać powietrza i przetrzymać na wdechu, otworzyć klatkę piersiową i poczuć, jak całe Twoje ciało dotlenia się. I pomału wracamy do rozluźnienia, przywracamy taki oddech, który przychodzi nam naturalnie i swobodnie. Obserwujemy przez chwilę nasze ciało, sprawdzamy bicie serca, tętno i oddech.
Pomału będziemy przechodzić do kolejnej techniki oddechowej. Ręce równomiernie, blisko ciała, z wdechem, łokcie do tyłu, łopatki razem, klatka piersiowa otwarta, broda do przodu i trzymamy. Otwieramy mostek, otwieramy klatkę piersiową. Mięśnie międzyżebrowe rozluźniają się. Z wydechem przeciągamy ramiona do przodu, wciągamy brzuch. I znowu wdech. Łokcie, kierując je blisko ciała, przesuwamy je do tyłu. Otwieramy klatkę piersiową, głowa wraca do przodu. Trzymamy chwilę wdech. I przy wydechu rozluźniamy, ramiona idą do przodu, brzuch wciągnięty. I jeszcze raz wdech. Trzymamy. Wydech, rozluźniamy. I kontynuujemy wdech. Otwarcie klatki piersiowej, przetrzymanie. Wydech, ramiona do przodu, brzuch wciągnięty. Ostatni głęboki wdech. Trzymamy cały czas barki z tyłu. Klatka piersiowa otwarta, brzuch otwarty, nadęty. I wydech, rozluźniamy. Odpuszczamy, przywracamy sposób oddechu, który przychodzi nam swobodnie. Czujemy ciało. Przechodzimy sobie do kolejnej techniki oddechowej naprzemiennego oddechu. Uginamy prawą rękę w łokciu, odkładamy palec wskazujący i środkowy między brwi.
Ugiętą rękę w łokciu możemy podpierać sobie na lewej dłoni, chociaż nie jest to wymagane. To już jest dowolność, to ma być pomoc dla Was. Będziemy korzystać z kciuka i z małego palca, czyli te dwa palce muszą być swobodne. Kciuk będzie służył do zatkania prawej dziurki, a mały palec do zatkania lewej. Kciuk do prawej, mały palec do lewej. I zaczniemy sobie od zatkania lewej dziurki i nabieramy powietrza prawą. Jednocześnie palec wskazujący i środkowy przy nabieraniu powietrza troszeczkę naciska na przestrzeń między brwiami. Wydech, otwieramy lewą dziurkę i wypuszczamy powietrze, jednocześnie odpuszczając troszkę nacisk palca wskazującego i środkowego. Oddychamy bardzo pomału, starając się przetrzymać odrobinę powietrze pomiędzy wdechem i wydechem. I teraz wdech lewą. Leciutko naciskamy palec wskazujący i środkowy. Zatrzymujemy. Otwieramy prawą dziurkę. Pomału robimy wydech, jednocześnie delikatnie rozluźniając palec wskazujący i środkowy. I wdech prawą. Delikatny nacisk na punkt na czole. I wydech na przemienną dziurkę. Jednocześnie rozluźniamy palec wskazujący i środkowy. I teraz już w skupieniu, w pełnym zaangażowaniu, bardzo pomału oddychaj w ten sposób. Pamiętaj o lekkim napięciu, nacisku przy wdechu i rozluźnianiu przy wydechu.
I ostatni taki wdech, wydech, rozluźniamy. Obserwujemy ciało, rejestrujemy wszystkie zmiany. Sprawdzamy tętno, bicie serca i oddech. Budujemy świadomość swojego ciała. Pomału szykujemy się do ostatniej już na dziś techniki oddechowej, w której przy wydechu będziemy wydawać dźwięk A, U, M. I nabieramy głęboko powietrza nosem, kierując głowę do góry. Chwilę tu przetrzymamy, a przy wydechu otwieramy buzię i wydajemy dźwięk Wdech. Chwilę trzymamy. I głęboki wdech.
I jeszcze raz wdech, pomału, głęboko. Zatrzymaj na chwilę powietrze i przy wydechu otwórz w pełni gardło. Poczuj wibrację pojawiającą się w gardle, przechodzącą do klatki piersiowej. M jest najdłuższa. Jeszcze raz głęboki wdech. Trzymamy. A buzia głęboko otwarta. Przy spółgłosce U lekko przymykamy usta i dźwięk wydobywa się samoistnie, tworząc U. Potem zamykamy usta i wydobywamy z siebie dźwięk M. I jeszcze raz razem głęboki wdech. Ostatni raz wdech. I rozluźniający oddech. Odłożymy sobie teraz dłonie jedną na drugą. W przypadku pań lewa jest od góry, w przypadku panów prawa idzie od góry. Dłoń jedna na drugiej, po środku. Zamykamy oczy. Relaksujemy się. Czujemy wibracje, które wytworzyliśmy. Aktywujemy swoją żeńską i męską energię.
Obserwujemy oddech. Czujemy ciało. Jesteśmy tu i teraz. I na koniec jeszcze patrzymy sobie dłoń o dłoń. Rozgrzejemy je dobrze. Wytworzymy jeszcze więcej pola energetycznego. Następnie z ogromną czułością, szacunkiem i wdzięcznością rozmasujemy swoje ciało, zaczynając od buzi. Możemy teraz pomału otworzyć oczy. I przechodzimy niżej do karku, ramion, klatki piersiowej. Przytulamy całe ciało. Okazujemy mu wdzięczność, szacunek. Uśmiechamy się do siebie. Jeszcze raz głęboki wdech. Wydech. Dłonie przed klatką piersiową. I namaste. Podziękujcie sobie za dzisiejszą praktykę.
A ja dziękuję Wam, że zechcieliście do nas dołączyć. Jeśli podoba Wam się nasz kanał, proszę dajcie lajka, subskrybujcie i dajcie komentarz, czego jeszcze potrzebujecie, a spróbujemy spełnić Waszą prośbę. Namaste, dziękuję.